Cześć, jestem Magda z Selfmastery.pl. Dzisiaj temat, który pomoże Ci zobaczyć wartość w przyjrzeniu się swojej ciemniejszej stronie. Opowiem o tym, czym jest cień i jak powstaje, o tym, jak cień ma się do Twojego postrzegania siebie jako dobrego, życzliwego i skupionego na pozytywnych rzeczach człowieka, czemu takie ważne i wartościowe jest to, żeby mu się przyglądać i o tym, jak regularnie oświetlać go światłem swojej świadomości. Skąd ten mroczny temat dzisiaj? Myślę, że praca z cieniem to jest chyba jeden z najbardziej pomijanych aspektów rozwoju człowieka. I chociaż jest konieczny na pewnym etapie rozwoju, to jest po prostu trudniejszy i mniej przyjemny niż typowe rzeczy takie jak wyznaczanie celów, określanie sobie wartości, skupianie się tylko na pozytywnych rzeczach, czy na przykład mówienie sobie pocieszających i motywujących afirmacji przed lustrem. Wszystkie te rzeczy wiążą się z koncepcją cienia, wiążą się z rozwojem i to bardzo mocno, dlatego że bez świadomości cienia daleko nie zajdziesz ze swoim autentycznym rozwojem, bo on będzie przeszkodą, która jeżeli nie zostanie zauważona i odpowiednio włączona do Twojego życia, zawsze będzie Ci stała na drodze. To jest aspekt Ciebie, który niezauważony i spychany na margines, będzie Ci utrudniał głęboki i pełny rozwój. Bo odcinanie się od własnego cienia będzie blokowało Ci możliwość zaczerpnięcia z niego energii, będzie blokowało możliwość bycia dobrym człowiekiem i będzie blokowało możliwość korzystania z ukrytych zasobów, które masz, a których może nie jesteś świadomy. Poza tym ignorowanie cienia powoduje, że sam siebie okłamujesz co do swoich prawdziwych myśli, uczuć, charakteru i motywacji, jakimi się kierujesz. Czym jest ten tajemniczy cień, jak powstaje? Autorem koncepcji cienia jest Carl Gustav Jung. I Jung definiuje cień jako część struktury osobowości, odszczepioną część ego, a ego to nic innego jak wymyślna nazwa tożsamości, z którą się identyfikujesz. Część tej tożsamości nazywana cieniem zawiera twoje tłumione i odrzucone cechy. To jest ciemny kąt pokoju, w którym przechowywane są twoje przeżycia, cechy, własności psychiczne, którym na poziomie świadomym został nadany status czegoś negatywnego, czegoś niepotrzebnego, nieakceptowanego, co najlepiej byłoby usunąć i zignorować. Jak to powstaje? Kiedy jesteśmy dziećmi, nasze ego jest zintegrowane, jest całością, nie jest rozszczepione, ale podlegamy procesowi socjalizacji, wychowania i w tym procesie nasze ego jest jakoś kształtowane. Rodzice nas wychowują, aprobują niektóre nasze cechy i zachowania, inne uznają za niedobre i niewłaściwe i ich nie aprobują. Uczymy się w ten sposób, że nasze pewne cechy są dobre i pożądane, inne nie. I z punktu widzenia naszego dorastania i potem życia w społeczeństwie to jest okej. Jako dzieci próbujemy się zachowywać w zgodzie z tym, co rodzice uważają za dobre.
Problem w tym, że jednocześnie to wymaga od nas usunięcia jakimś sposobem z naszego repertuaru zachowań czy uczuć rzeczy niepożądanych przez rodziców. Bo dla dziecka najważniejsze jest przetrwanie i zrobimy to, będziemy usuwać te rzeczy. Dziecko zgadza się z opiekunem, bo nie ma wyjścia. Dlatego tłumi te negatywne cechy i zachowania i w ten sposób powstaje pęknięcie w jego strukturze ego. Ego dzieli się na dwie części, na świadomość i nieświadomość. I te wszystkie cechy i emocje, które są tłumione przez dziecko, w miarę rozwoju ego, wędrują do nieświadomości, zasilają jego cień. I to wszystko jest nadal w tobie, ciągle żyje, ale ty na poziomie świadomym nie masz do tego dostępu. Światło twojej świadomości nie dociera do tych treści, ale one jakoś wpływają na twoje życie. Widać je w sytuacjach trudnych, zaskakujących, stresujących, kiedy na przykład nagle wybuchasz gniewem w najmniej spodziewanym momencie. Jesteś agresywny słownie albo fizycznie, w taki sposób, który czasem samego ciebie zaskakuje, zadziwia i nie spodziewałbyś się tego po sobie. Czyli wygląda na to, że cień jest domem dla złych rzeczy, a raczej powinnam powiedzieć, że dla rzeczy, które powiedziano nam, że są w nas złe i niepożądane. Te cechy, które są aprobowane, stają się elementami naszej świadomej części ego. To znaczy widzimy te cechy i wiemy o nich. To wszystko brzmi tak, jakby cień zawierał tylko negatywne rzeczy, ale tak nie jest. Wszystko zależy od tego, co nasi opiekunowie uznali za złe albo dobre, za pożądane albo nie, za akceptowalne albo nie. A to oznacza, że twój cień może zawierać też twoje ukryte dobre cechy, które zostały przez ciebie stłumione i powędrowały do nieświadomości, a przez to nawet nie wiesz, że je masz. Takim dobrym przykładem na stłumioną pozytywną cechę może być na przykład pewność siebie. Wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem, małą dziewczynką. Z natury jesteś bardzo otwarta, wesoła, śmiała i pewna siebie. Zawsze mówisz, co myślisz. Wyrażasz swoje opinie z pewnością siebie. Jesteś sobą. Jesteś małym człowiekiem z całą swoją pewnością i wdziękiem swojej szczerości. Problem w tym, że dorastasz w rodzinie, w której dziewczynki takie być nie powinny. Na pewno nie powinny być śmiałe, pewne siebie, zbyt mądre ani zbyt otwarte. W twojej rodzinie dziewczynki powinny być skromne, miłe, nieśmiałe i posłuszne. I twoi rodzice nadają pozytywne znaczenie skromności i posłuszeństwu, a negatywne twojej pewności siebie i śmiałości. I w ten sposób powstaje rozłam. Twoja pewność siebie, śmiałość i otwartość zostają stłumione i powędrują do nieświadomości, staną się po prostu częścią twojego cienia. Stłumisz w sobie swoją naturalną pewność siebie jako coś niepożądanego i niepotrzebnego, jako coś negatywnego. Wyrośniesz na kobietę niepewną siebie, posłuszną i uległą, bo twoja siła, asertywność i naturalna pewność siebie zostały stłumione. A ty będziesz myśleć, że po prostu taka jesteś. Nieśmiała, mało asertywna i mało zdecydowana.
Oczywiście tłumione są też negatywne cechy, tak zwane negatywne cechy. Powiedzmy, że jesteś małym chłopcem, braciszkiem swojej siostry w tej samej rodzinie. Czasami zdarza ci się zdecydowanie wyrażać gniew, a nawet agresję, ale wychowujesz się w domu, w którym żadna forma gniewu i agresji nie jest akceptowana, niezależnie od sytuacji. Twoi rodzice po prostu uważają, że ludzie nie powinni nigdy wpadać w gniew, w żadnych okolicznościach, nawet kiedy są atakowani, kiedy są w niebezpieczeństwie, kiedy ktoś narusza ich granice w jakiś bezwzględny nawet sposób. Chłopiec szybko nauczy się, że jego gniew i agresja to jest coś nieakceptowalnego i niepożądanego. Te emocje staną się częścią jego cienia. Wyrośnie na człowieka, który nigdy nie wyraża gniewu. Człowieka, który nie stawia granic, ale w którym wszystko aż kipi. I na zewnątrz nie będzie pokazywał swojego gniewu, ale ten gniew i agresja będą w nim. W jego myślach, w jego sposobie myślenia o sobie, o świecie, o innych ludziach. Gniew będzie w nim, mimo że jemu będzie się wydawało, że jest łagodnym człowiekiem. Po prostu został odcięty od swojego potencjalnego źródła mocy, tak samo jak jego mała siostra została odcięta od swojej pewności siebie. To nie znaczy, że gniew i agresja są zawsze dobre. To znaczy, że odpowiednio zintegrowane z charakterem dają masę energii, pozwalają na funkcjonowanie z pełnym wachlarzem możliwości zachowań. Dają wybór i mogą służyć dobrym rzeczom, na przykład samoobronie. Paradoksalnie, zyskanie pazurów daje możliwość nieużywania pazurów tak często. I wszyscy wiemy, że są okoliczności, w których potrzebujemy zdolności przynajmniej do wyrażenia swojego gniewu w ramach oporu przed jakąś formą tyranii. I potrzebujemy też pewności siebie, żeby radzić sobie w świecie, dobrze funkcjonować w świecie. Prawda na temat cienia jest taka, że mimo że są w nim pozytywne rzeczy, to jednak większość treści cienia stanowią negatywne, tłumione emocje. I wiąże się to z tym, że jednak większość rodziców dba o to, żeby te cechy tłumić, żeby ich dzieci zachowywały się dobrze w oparciu o standardy społeczne. Czyli rodzice tłumią zachowania wbrew tym standardom. Przemoc i bicie ludzi niekoniecznie jest czymś, co chcemy, żeby stało się normą. Dzieci potrzebują norm i granic i to jest dobre. Tak rozwija się ich ego. Ale dobrze, żeby te normy były uzasadnione czymś więcej niż tylko stereotypami czy ograniczającymi przekonaniami rodziców. Ważne, żeby brały też pod uwagę przyszłość dziecka i użyteczność pewnych cech później. Bo te cechy nie znikają, które są stłumione. Te tłumione treści mają ogromny ładunek emocjonalny i są ukryte pod progiem świadomości. Przypomina to trochę siedzenie na bombie. Chociaż używamy całego zestawu mechanizmów, które trzymają nas z daleka od tej świadomości, to i tak niewiele zmienia.
Bo pomiędzy świadomością i nieświadomością panuje ogromne napięcie. Tym większe im więcej rzeczy jest w naszej nieświadomości. I czasami objawia się to w postaci jakichś autodestrukcyjnych albo destrukcyjnych zachowań. Może się pojawić alkohol, narkotyki, niekontrolowana agresja słowna albo fizyczna, która czasami szokuje samego człowieka, który ją jakoś wyraża. Nasz cień jest naszym wewnętrznym smokiem, którego nie chcemy dostrzec, ale też nie jesteśmy go w swoim życiu w stanie uniknąć, bo nie kontrolujemy go świadomie. Dlaczego w takim razie ignorujemy smoka? A kto chce się przed sobą i przed innymi przyznać, że ma w sobie też zło, że potrafiłby zrobić rzeczy niewyobrażalne, okrutne, że jest zdolny do wielkiej agresji? Kto potrafi się przyznać do jakichś nienawistnych myśli, które czasem ma? Większość ludzi uważa się za dobrych ludzi. Chcemy się postrzegać jako osoby, które mają tylko dobre myśli i uczucia. Widzimy się jako łagodnych i miłych, ale wcale tacy nie jesteśmy. Lubimy tak o sobie myśleć, ale prawda jest taka, że tak nie jest. Jesteśmy jak orzeł i reszka, nie tylko jak jedna część. Jung mówił, w niebie nie rośnie żadne drzewo, chyba że jego korzenie sięgają piekieł. I to jest ta dychotomia, z którą mamy do czynienia na co dzień. Dobro, zło, miłość, nienawiść, szczerość, kłamstwo. Jedno nie może istnieć bez drugiego, tak jak światło bez ciemności. Dlatego nie możemy zakładać, że jesteśmy tylko dobrzy, bo spotka nas naprawdę niemiła niespodzianka. I udawanie, że nie ma w nas agresji, gniewu, złości, wcale nie sprawia, że ich tam nie ma. Są, tylko są w nieświadomości, są poza kontrolą i poza świadomością. Są jak uwięzione bestie, które czekają na chwilę nieuwagi, która je uwolni. Ukrywanie przed sobą tej prawdy nikomu nie służy. Bo jeżeli jesteś dobrym człowiekiem i tylko tak o sobie myślisz, to skąd te myśli o tym, żeby trzasnąć szefa w twarz, kiedy po raz kolejny odbiera ci premię za nic? Jak możesz być dobrym człowiekiem, skoro czerpiesz przyjemność z porażki swojego przyjaciela, bo jesteś zazdrosny o jego sukces? Jak to wyjaśnić u dobrego człowieka? Coś tu się chyba nie zgadza. I takie myśli twoje mogą wywołać twój szok, zdziwienie. Jak to możliwe, że moje myśli są takie pełne przemocy i agresji, przecież jestem dobrym człowiekiem? Zobaczenie tego nie jest przyjemne. Na przykład, kiedy żołnierze wracają z pola bitwy i mają zespół stresu pourazowego, to nie zawsze chodzi o to, co tam zobaczyli. Czasami chodzi o to, co zobaczyli w sobie, do czego byli zdolni, jak zabijali, w dodatku jak odnaleźli w tym przyjemność. W rzeczach, które nigdy nie podejrzewaliby, że są w stanie je zrobić. Właśnie to doświadczenie tak mocno utkwiło im w pamięci. Szok z powodu konfrontacji z własnym cieniem. Jeżeli bycie tak zwanym dobrym człowiekiem jest sposobem na unikanie własnego cienia, swojej agresji, złości, niechęci, nienawiści, strachu, bezsilności, odwracanie się od tej części siebie sprawi, że sprawy przybiorą jeszcze gorszy obrót. Bo będzie coraz więcej i więcej stłumionych emocji, które spychane są do nieświadomości i działają jak bomba z opóźnionym zapłonem. Te rzeczy muszą dokądś zostać uwolnione. Ignorowanie smoka nie zmienia faktu, że on jest w twoim pokoju i rośnie.
Ale twój cień zawiera pozytywne i negatywne rzeczy. Może albo ziać ogniem, albo siedzieć na złocie. Kto wie? Jak się dowiesz, jeżeli nie sprawdzisz? Potrzebujesz stanąć twarzą w twarz ze swoją negatywną, w większości stłumioną częścią osobowości, żeby przestać karmić smoka i mieć go na smyczy. Bo utrzymywanie tego nieskazitelnego i fikcyjnego obrazu samego siebie ci w tym na pewno nie pomoże. Ale dużo osób tak robi. Przez oświetlenie cienia będziesz mógł rzeczywiście skupić się na byciu dobrym człowiekiem, zamiast prezentowania swojego obrazu dobrego człowieka, o którym gdzieś głęboko w sobie wiesz, że wcale nie jest prawdziwy. Niechęć do konfrontacji z cieniem bierze się też stąd, że w ogóle panuje moda na skupianie się tylko na pozytywnych rzeczach. Cień na pewno na coś takiego nie wygląda. Dlaczego w takim razie w ogóle się na tym skupiać? Nie lepiej budować to, co pozytywne, a to, co negatywne, konsekwentnie ignorować? Nie do końca. Skupianie się na pozytywnych rzeczach naprawdę działa i to jest naprawdę wspaniałe, ale nie zadziała, kiedy będzie sposobem na ucieczkę od tego, co jest w nas mało pozytywne. Bo to i tak wyjdzie, i tak to widać. Bo to pozytywne myślenie nie zawsze jakoś nam chce działać. Wkrada się bezsilność, złość, agresja, niechęć, zawiść, a ty nie wiesz, skąd to się bierze. Te rzeczy pochodzą z pominiętego kąta pokoju za łóżkiem i niezależnie od tego, jak mocno posprzątasz resztę pokoju, to tam dalej będzie ciemno i brudno. I żadna ilość sprzątania reszty pokoju nie posprząta tam. I w tym przypadku skupianie się na negatywnych rzeczach, oświetlanie tego kąta światłem świadomości pomoże ci utrzymać porządek w całym pokoju. A może dodatkowo znajdziesz tam jakieś użyteczne rzeczy, jak swoją pewność siebie na przykład. Skupianie się na cieniu, obserwowanie go nie przynosi więcej cienia, wnosi światło i pozwala wziąć sobie te wszystkie rzeczy z kąta pokoju i porozkładać je po pokoju, tak żeby zwiększyć swój komfort. Dać sobie dodatkowe narzędzia, możliwości i wkomponować je w swój charakter, w swoje życie na nowy, lepszy sposób. Niektórzy uciekają od cienia w duchowość i stają się takim wilkiem w owczej skórze. Ukrywają swój cień sami przed sobą i przed innymi pod płaszczykiem bycia osobą duchową, uduchowioną. I to powoduje, że utkną w swoim rozwoju i powierzchownej duchowości. Te osoby nie zdają sobie sprawy, jak bardzo się oszukują. Dlatego, że ogromną częścią duchowości jest stanięcie twarzą w twarz ze smokiem. To jest jeden z najważniejszych i chyba raczej wstępnych kroków na drodze do oświecenia, zbawienia, jakkolwiek kto chce to nazywać. Właśnie ta konfrontacja sprawia, że jesteś bliżej prawdziwej prawdy, duchowości. I to jest ścieżka bardzo głębokiego rozwoju, zamiast rozwijania swojej maski, bo kolorowanie maski nie sprawi, że ona przestanie być maską.
To wszystko może brzmieć trochę mrocznie, ale tak naprawdę cień nie jest niczym złym i mówienie o tym w taki sposób byłoby strasznie płytkie i fałszywe. To jest wielkie źródło energii, nieodkrytych potencjalnych zasobów i wiedzy o samym sobie. Ale stanięcie z tym twarzą w twarz jest trudne, bo te wszystkie uczucia związane z odrzuceniem w przeszłości jakiejś części siebie wyjdą na powierzchnię, jeżeli zdecydujesz się swój cień uczynić bardziej świadomym. I to nie będą kwiatki i motylki, ale naprawdę warto się z tym zmierzyć. Oświetlenie obszarów nieświadomych na nowo pozwoli ci zintegrować twoją osobowość. To nie będzie już osobowość dziecka, ale osobowość dojrzałego, odpowiedzialnego człowieka, bo zyskanie możliwości wyboru złego zachowania albo bycia złym niesie za sobą odpowiedzialność wyboru dobra, ale sprawia też, że rosną ci pazury, a jeżeli masz pazury, jesteś nie tylko bezpieczniejszy, ale też mniej agresywny. Prosty przykład. Jaka jest różnica między małym a dużym psem? Duży pies ma narzędzia do obrony i o tym wie. I nikt go w związku z tym nie atakuje. A on nie musi używać przemocy ani swoich narzędzi obrony. Może sobie pozwolić na łagodność i na bycie dobrym. Mały piesek wie, że nie ma wystarczających narzędzi do obrony. I w związku z tym reaguje niekontrolowaną agresją w jakimś najmniej spodziewanym momencie. Rzuca się do gryzienia. I w moim odczuciu właśnie taka jest różnica pomiędzy osobą, która zintegrowała swój cień, a tą, która tego nie zrobiła. Po co miałbyś to jeszcze robić? Po co integrować cień? Chociażby po to, żeby zdać sobie sprawę ze swojej prawdziwej mocy i zasobów, żeby zyskać energię, być kompletnym człowiekiem zdolnym do pełnego wachlarza zachowań. To wniesie twój rozwój na inny poziom. Sam fakt możliwości wyciągnięcia pazurów daje spokój i mniejsze prawdopodobieństwo zrobienia tego. To jest jak w sztukach walki, w których uczymy się walczyć, ale przez to tak naprawdę uczymy się unikać walki. W praktyce stanięcie twarzą w twarz z cieniem oznacza wniesienie uwagi i światła w te części ciebie, które zostały odrzucone. I to jest naprawdę uwalniające. To jest najwyższa forma pracy ze światłem, jaką możesz praktykować, mimo że przecież pracujesz z cieniem. Cień działający poza świadomością może być źródłem wielkiego zła. Nie tylko na poziomie indywidualnym, ale też na poziomie zbiorowym. Poza tym włączenie elementów cienia do swojej świadomości, do swojej świadomej części ego jest też uspokajające. Jest istotne dla twojego dobrego samopoczucia, bo będziesz miał na stole rozłożone rzeczy, które bywały źródłem lęku, strachu, bezradności albo jakiegoś neurotycznego poczucia winy. Masz przed sobą źródła zachowań, które czasem samego ciebie zaskakiwały. Nie wydaje ci się, że dobrze by to było zobaczyć? To zmieni skalę twojego rozwoju. Wydobędziesz z cienia więcej narzędzi. Zobaczysz pozytywne i negatywne rzeczy. I porzucisz to przekonanie o sobie jako o tym perfekcyjnym człowieku. Staniesz się po prostu pełnym człowiekiem. Staniesz się kompletny i zdolny do wybierania.
Właśnie dlatego przez tą możliwość wybierania, stanięcie twarzą w twarz z cieniem umożliwia coś, co górnolotnie nazwałabym nową moralnością. Konfrontacja z cieniem to nic innego jak dialog pomiędzy tym, co świadome i nieświadome. I dzięki temu dialogowi zyskasz dostęp do swojej agresywnej części charakteru. Wszystkie uczucia, które tam są, staną się dostępne dla twojej świadomości i możliwe do użycia. Wyrosną ci pazury, których potrzebujesz do bycia łagodnym i których możesz użyć w sytuacji zagrożenia. To jest podstawa prawdziwej, głębokiej transformacji, co w praktyce oznacza zasymilowanie cienia, włączenie go w strukturę swojej świadomej części osobowości. To tak naprawdę umożliwia wybranie bycia dobrym, bo masz też dostęp do zła. To wnosi moralność na zupełnie inny poziom. A raczej w ogóle robi z moralności moralność, bo nie określa już jej bycie dobrym i łagodnym na siłę przez zaprzeczanie i wypieranie, określa ją wybór pomiędzy dostępnymi możliwościami, a opcji jest dużo, od najgorszych przez złe po dobre i najlepsze. Kiedy myślisz, że nie możesz okazać gniewu i agresji, bo jesteś dobrym człowiekiem, jaki wybór bycia złym masz? Żadnego. To co sprawia, że myślisz, że jesteś dobry? Nawet jeżeli ktoś cię atakuje, nie będziesz się w stanie obronić. Zmuszanie się do bycia dobrym nie jest dobre. Kogo to z ciebie robi? Potencjalną ofiarę, a nie ma nic dobrego w byciu ofiarą. Wybranie dobra to co innego. Stanięcie twarzą w twarz z cieniem wiąże się z odpowiedzialnością w związku z wyborem, jaki masz. Bo zyskujesz dostęp do arsenału wielu narzędzi, negatywnych i pozytywnych. Możesz wybrać i to jest właśnie prawdziwa moralność. Mam możliwość wyboru zła, ale wybieram dobro. I za to mogę zostać oceniona, bo to był mój wybór. Staję się dużym psem, który jest łagodny, bo nie musi się obawiać tego, co czai się w ciemności. On wie, co czai się w ciemności i to wykorzystuje. Teraz możesz być naprawdę dobrym człowiekiem, masz wybór bycia złym. Dostęp do swojej ciemniejszej strony, do swoich pokładów bycia niebezpiecznym sprawi, że pewnie nie będziesz musiał taki być, bo ludzie nie będą zbyt chętni do konfrontacji. Czyli wyciągnięcie tego, co nieświadome i praca z tym uzbroi cię, ale też uchroni cię przed koniecznością używania pazurów poza kontrolą. Jak w takim razie zobaczyć cień i oświetlić go światłem świadomości? Po pierwsze i chyba najważniejsze, musisz zdać sobie sprawę z prostej prawdy. Istnieje ciemny aspekt twojej osobowości. Możesz go znaleźć w swoim żalu, urazie, pretensjach, złości, nienawiści, agresji, strachu i bezsilności. Tak mówi twój cień.
Wyobraź sobie, że rozmawiasz z kimś. Wyobraź sobie, że ten ktoś zaczyna cię obrażać, poniża cię, ale ty nie reagujesz, bo jesteś przecież dobrym człowiekiem, a dobrzy ludzie nie okazują gniewu. Odchodzisz od tej sytuacji i zaczyna ci się kręcić w głowie karuzela myśli w stylu palant, kretyn i tak dalej. Czujesz ogromną niechęć, nawet nienawiść. Masz ochotę fizycznie skrzywdzić tę osobę, zemścić się, jakoś odegrać. Myślisz tak, bo nie masz pazurów, które sprawiłyby, że ta osoba nie odezwałaby się tak do ciebie, albo mógłby się jakoś odpowiedzieć adekwatnie. Mając je, nie musiałbyś ich być może używać w ogóle. To zlikwidowałoby cały problem. Twoja reakcja w tej sytuacji po prostu znaczy, że nie zrobiłeś w tej sytuacji tego, co naprawdę chciałeś zrobić. Nie powiedziałeś tego, co chciałeś. Nie przeciwstawiłeś się czemuś, co było jakąś formą tyranii. Gdybyś to zrobił, takie myśli by ci nie towarzyszyły. Gdybyś miał dostęp do swojego cienia, sytuacja wyglądałaby inaczej. Gdybyś był szczery, sytuacja wyglądałaby inaczej. No właśnie, jak by wyglądała? Zastanów się, co w ogóle się stało w tej sytuacji. Opisz sobie tę sytuację, obserwuj swoje uczucia, swoją niechęć, urazę. Te uczucia podpowiedzą ci, co tak naprawdę chciałeś powiedzieć w tej sytuacji. Po prostu zdefiniuj to, co potrzebowałbyś powiedzieć, żeby usunąć swój żal i gniew. I kiedy to wiesz, zapisz to sobie. To cię może zaskoczyć albo przerazić. Ale właśnie to czai się w mroku i potrzebujesz to zobaczyć. To jest twoja konfrontacja z cieniem. Potem, jak sobie już wyobrazisz tą sytuację, wiesz, co chcesz powiedzieć, ćwicz w wyobraźni mówienie tego. Otwórz tę sytuację w wyobraźni, najlepiej wiele razy i za każdym razem w swojej wyobraźni mów to, co rzeczywiście chciałeś powiedzieć. Praktykuj szczerość. A potem zacznij to robić w rzeczywistości. Zacznij mówić wprost. To nie znaczy wcale bycia chamskim czy jakimś obsesowym. Mów to, co naprawdę chcesz powiedzieć szczerze. W ten sposób twój cień będzie znikał, będzie włączany w twoją osobowość, będzie pod kontrolą. Nie będzie nic tłumione w ten sposób. To wzmocni twój charakter, chociaż nie będzie zbyt przyjemne. Ale nikt nie mówił, że świadomość to jest coś, co osiąga się z łatwością. Ale im bardziej jesteś świadomy swojego cienia, tym bliżej ci do światła i tym bliżej ci do naprawdę świadomego człowieka. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli uważasz to wideo za ważne i przydatne dla siebie, podziel się nim z przyjacielem, polub je, zostaw mi swój komentarz. Jeżeli jesteś zainteresowany coachingiem, zapraszam. Wejdź na selfmastery.pl, zapisz się do newslettera, ja co tydzień będę wysyłać Ci swoje darmowe nagranie dla Twojego samodzielnego rozwoju osobistego. Do zobaczenia.